Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku o herbatach. Postanowiłam, że były trzy dni z rzędu ciepłe, co oznacza, że jest lato. Dzisiaj zaczęło padać, ale ja jestem już nastawiona, że jest ciepło. Naprawdę, ja już jestem nastawiona mentalnie, że teraz będą tylko sukienki. I pomyślałam, że to jest idealny czas, żeby wam opowiedzieć o herbatach do parzenia na zimno. Albo do cold brew, jak, czy do robienia na zimno. Różnie funkcjonują te nazwy. Ja jestem absolutnie y, tylko pasjonatem, nie jestem żadnym znawcą herbaty ani innych takich tam rzeczy, więc ha, y, czuję się rozgrzeszona sama przez siebie, że nie używam wszystkich form tak, jak powinno być i wszystkich herbat nie znam, więc ha, yy, wygrałam, że tak to ujmę. Yy, mam kilka herbat, które wam chciałam pokazać. Jeśli chodzi o to parzenie na zimno, czy właśnie ten cold brew, yy, to gdyby ktoś nie wiedział, jak to się robi, to jak sobie wygooglacie, to naprawdę jest mnóstwo osób, które się na tym znają i wam powiedzą, jak to zrobić poprawnie. Ja robię w ten sposób, że biorę albo dzbanek z takim długim sitkiem właśnie do tego przeznaczony, a zanim miałam taki dzbanek, to robiłam to po prostu w butelce. Robię w ten sposób, że nasypuję herbaty na dno butelki, zalewam zimną wodą, zakręcam i wkładam do lodówki i przez noc to przejdzie, zrobi się tak, jak bierzecie wodę z cytryną, że woda i cytryna i wtedy woda przechodzi smakiem <laughs> cytryny, to jest to samo z herbatami. I w ten sposób właśnie sobie to trzymam w lodówce i popijam. Jeśli chodzi o ten już gotowy produkt, no to ja to przecedzam później przez sitko tuż przed spożyciem, ale cały czas te liście leżą na dnie butelki, aż do momentu, jak się skończy mi ta herbata i robię nową. I to jest na tej zasadzie, że niektórzy mówią, że najlepiej jest zaparzyć taką na zimno i wtedy pić bezpośrednio. Ja lubię nalać sobie trochę do kubka czy tam do szklanki i uzupełnić wodą, no tam nie wiem, przygotowaną, czy butelkowaną, czy kranówką, cokolwiek pijecie. Ja tam walę kranówkę, <laughs> także w ten sposób to u mnie wygląda. Głównie z tego powodu, że te herbaty są bardzo mocne. I teraz, jeśli chodzi o smak, to jest zupełnie co innego niż herbata, która była zaparzona i wystudzona, w sensie została po prostu na blacie. To jest dla mnie nie do wypicia, obojętnie jaka ona by nie była, ona jest po prostu do wylania, to jest zmarnowana herbata. Ale taka, która jest zaparzona na zimno, jak sobie zrobicie test, to bez kitu herbata zalana wrzątkiem i wypita i herbata zalana zimnym i zostawiona w tej lodówce jest naprawdę dwa różne światy. Próbowałam parę razy w temperaturze pokojowej, ale wychodzi trochę taka obrzydliwa, także zrezygnowałam z tego pomysłu i teraz robię dalej w ten sposób. Kiedyś wpadłam na to całkiem przypadkiem, jak byłam na wakacjach i nie mieliśmy czajnika w hotelu i sobie w butelce, <laughs> w butelce po coli takiej plastikowej herbaty próbowałam zaparzyć na zimno, a potem jak wróciłam do domu i to wygooglałam, okazało się, że tysiące, miliony pewnie mądrzejszych ode mnie wpadli, wpadły na to dawno, dawno temu, no ale cóż, byłam z siebie mega dumna wówczas, nawet chyba vlogi nagrywaliśmy, o ile się nie mylę. Do brzegu. Był to bardzo długi wstęp, ale myślę, że wszyscy mi to wybaczycie. Jeśli chodzi o te herby, które od dawna zaparzam na zimno, od kiedy odkryłam ten patent, pierwsza z nich to jest herbata Pukka, która nazywa się Serene Jasmine Green. I tutaj y, największą różnicę widziałam w zaparzeniu właśnie na zimno i na gorąco, bo tutaj jest coś takiego, że Nie czujecie najpierw tego smaku zielonej herbaty, tylko najpierw czujecie zapach i smak jaśminu i dopiero później po przełknięciu zostaje ten posmak zielonej herbaty. Zupełnie odwrotnie niż przy zaparzeniu na gorąco, gdzie najpierw czuć tą silną woń zielonej herbaty i wtedy dopiero wbija gdzieś tam odrobina tego jaśminu. Także niesamowite. W ogóle wszystkie herbaty zielone, które mają jakieś dodatki owocowe, o wiele bardziej pachną i dają smak tych owoców po zaparzeniu na zimno niż na ciepło. Przynajmniej tak wynika z moich obserwacji. A wiecie, że obserwacje moje są zawsze bardzo dokładne. Dalej mamy moją miłość herbacianą, którą już Wam na bank pokazywałam miliard razy. To jest herbata, która nazywa się Sencha Sakura. Ta konkretna jest z jakiejś herbaciarni w Bielsku Białej. Nie wiem, jak się nazywa ta, to miejsce, dlatego że tam chodzi moja przyjaciółka i raz na jakiś czas, jak mają przyjechać do nas w odwiedziny albo jak wysyła mi paczkę, to kupuje dla mnie pół kilo tej <laughs> herbaty i ja później ją piję przez cały rok. Jest mnóstwo różnych miejsc, w których możecie kupić ten rodzaj herbaty. To jest herbata zielona. O, to jest boska, boska mieszanka senczy z płatkami ym, y, wiśni. O matko. Tak mi się wydaje, że to są kwiaty wiśni, ale być może pomyliłam wszystko zupełnie teraz, bo oniemiałam od tego wspaniałego zapachu. Kocham, kocham. Na ciepło ją bardzo lubię, ale na zimno to jest mój absolutny hit. Kiedy mam ochotę na coś słodkiego, ale żeby to miało gorzki smak, <laughs> jakkolwiek dziwnie to zabrzmi. Jak mam ochotę zjeść na przykład jakieś ciastko, ale nie chciałabym koniecznie zmarnować kalorii na nie, to lubię popić sobie właśnie na zimno taką herbatę, bo ona jednocześnie gasi pragnienie i pozostawia ten taki kwiatowo-słodki posmak na języku. Wspaniała jest! Tą to naprawdę absolutnie uwielbiam. Już mi niewiele zostało, ją tak trochę oszczędzam. Nie noszę jej specjalnie do pracy po to, żeby nie wypijać nadmiernych ilości. Dalej mamy jedną herbatę, którą odkryłam dzięki Dorocie. Pozdrawiam Cię serdecznie. W ubiegłym roku dostałam w prezencie. Nie mam żadnego opakowania od niej i nie jestem pewna, gdzie to można kupić. Mocno mi się wydaje, że ta firma miała fioletowe naklejki na srebrnych opakowaniach i to się chyba nazywało Tea and More albo zupełnie coś innego, ale wywiem się od Doroty, wyciągnę informację i dam Wam znać. W każdym razie ta herbata nazywała się Neon Cytryna. I o, poza tym, że jest niezwykle odświeżająca i smakuje jak cytrusy bez grama kwasu, ma wspaniały, wspaniały ma smak na zimno parzona, to jeszcze jak się ją zostawi właśnie w lodówce i wyciągnie rano butelkę, to ma fioletowy kolor i tym wygrywa już życie. Uwielbiam tą herbatę, jak tylko mi się uda zdobyć informację, skąd ona była, to kupuję na ten sezon też. E, chciałam ją sobie ostatnio zaparzyć i się zorientowałam, że mi się skończyło i było takie nie, dlaczego? Tak, to był dzień rozpaczy albo P M S, nigdy nie wiesz. Dalej mamy kolejną zieloną herbatę z dodatkami. To jest zielona z marchewką i to jest herbata dostępna sezonowo w Five o'clock. Niestety nie wiem, kiedy się zaczyna ten sezon na nią. Ta jest jeszcze z ubiegłego roku i tak jak mówię, tutaj są kawałki marchewki w niej, ale ona nie smakuje warzywnie. Ona smakuje zaparzona na zimno jak taka Hmm, delikatna kwiatowa lemoniada. W ten sposób bym ją określiła, bo tutaj, tu, o ile się nie mylę, tutaj nie ma żadnych cytrusów, ale są takie, no ma jakiś taki delikatny, kwaskowy, gdzieś z tyłu języka się zostaje taki, taka nutka mała tego. Bardzo przyjemna, orzeźwiająca, niezwykle szybko gasi pragnienie i ta jest bardzo, bardzo mocna, więc ja robię nawet w ten sposób, że daję tylko jedną czwartą tej herbaty parzonej na zimno i uzupełniam szklankę do końca zimną wodą, bo tak jak mówię, ona jest taka, no daje kopa, nie? Na pewno będzie mnie ktoś pytał, ile tej herbaty dawać. Moim zdaniem to jest kwestia tego, jaką lubicie herbatę. Jak lubicie super słabą, to dajcie mało, jak lubicie super mocną, dajcie więcej. Ja zaczynałam od tego, że po prostu brałam y, tą moją butelkę, wsypywałam, ja nie używam łyżeczek, więc wsypywałam tak trochę i zalewałam i tak liczyłam, że jak mniej więcej do jednej czwartej wysokości butelki już te napęczniałe liście będą sięgały, to że chyba będzie w porządku. Najczęściej mi smakuje, jak mam jakąś słabszą herbę, to dosypuję trochę więcej. Och, wy wiecie najlepiej, co wam smakuje. To myślę, że na podstawie tego własnego smaku i oceny to najlepiej jest obliczać, ile tej herbaty dodawać, a ile wody. Dalej mamy Basilur. Tu nie wiem, czy by się mógł o jakiś odcinek odbyć bez y, którejś z tych herbat. Ta się nazywa Cream Fantasy. Pamiętacie, jak wam opowiadałam w którymś tam poprzednim, już nie pamiętam ile tych było filmów o herbacie, ale w tym chyba całkiem pierwszym mówiłam wam o takiej, która się nazywa Milk Oolong. I że to jest właśnie taka herbata o intensywnym, mlecznym zapachu i takim delikatnym posmaku, ale która w ogóle nie smakuje mlekiem. To Cream Fantasy to jest coś takiego jak Milk Oolong na sterydach. O, tak powiem. Jeśli chodzi o parzenie na ciepło, to ona mi się kojarzy z takim że to jest po prostu dobra herbata. Jeśli chodzi o parzenie na zimno, to ona mi się kojarzy z takim szejkiem lodowym, który jest czymś pomiędzy lodami, a szejkiem, a jeszcze może odrobinę sorbetem. Jaki to jest dziwny opis. Ale jak ktoś już to kiedyś wypił na zimno i ma jakieś sensowniejsze opinie na ten temat, napiszcie proszę w komentarzu, bo może po prostu ja mam dzisiaj problem z opisywaniem takich rzeczy. Tu niestety kupiłam w saszetkach, jestem zdruzgotana, bo nie było tej sypanej, no ale miałam straszną ochotę i też do tego odcinka chciałam wam pokazać, także proszę, oto jest mm, Basilur Cream Fantasy. Już chciałam powiedzieć Milk Oolong, ale nie, w ostatniej chwili spostrzegłam swój przyszły błąd. I na koniec zostały rooibosy. Właściwie y, jeden rooibos, którego nie mam już, bo go wypiłam i kupiłam inny w jego miejsce, ten inny wam zaraz pokażę, a ten pierwszy, który jest wart wspomnienia, a którego nie mam tutaj, to jest herbata z y, firmy Teapigs i oni mają coś takiego, co się nazywa Rooibos and Honey Bush. I to jest miodokrzew z rooibosem, nie wiem w jakiej proporcji, bo tam nie ma informacji, ale o matko, jakież to jest fantastyczne. To jest bardzo łagodny smak, parzona na zimno, ma jeszcze taki bursztynowy kolor, trochę jak whisky wygląda.
Ma piękny bursztynowy kolor i ma ten posmak właśnie takiego trochę korzenny, trochę ten słodki rooibos i odrobinę takiego miodu, takiego może trochę kory jakiejś, nie wiem jak to inaczej mam opisać, ale nie jest taki mdły, taki, że człowiek nie chce się tego napić, albo że jest taki słodki jak po prostu woda z cukrem, ugh. Tylko właśnie on ma te wszystkie warstwy i też jak się ją zaparzy na zimno, to ona daje takie... Co innego człowiek smakuje, jak ją zaczyna pić, co innego jak już przełknie. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam. To była jedna z moich ulubionych herbat. Pamiętam, że ja kupowałam największe opakowania, jakie w Coffee Desku były dostępne, naprawdę. I łoiłam tą herbatę całe lato w ubiegłym roku. A w tym roku, bo akurat jej nie było, jak robiłam zakupy, i ja mówię, dobra, spróbujemy coś innego. I odkryłam to. I to jest aktualnie moja największa miłość herbaciana, która wszystkie inne chyba przebija, no oprócz może tej Senczy Sakury, to w ogóle zupełnie nie to samo, ale tą kocham tak naprawdę, naprawdę, a tą kocham ostatnio, namiętnie. Yy, nazywa się Rooibos Coconut Ginger i to jest, o matko, poczekajcie, bo yy, wiecie co, jak chcę wam jakiś yy, dźwięk dać, to mogę zbliżyć do mikrofonu i tak i możecie usłyszeć porządnie, ale gdyby kiedyś była opcja, że będę miała z drugiej strony zamiast mikrofonu takie coś, co będzie pobierało zapach i będzie to wysyłało do was, to oszalejecie wszyscy z radości, bo przystawię wam wtedy to do powąchania. O matko, to jest tak cudowna herbata, że ja nawet nie wiem, jak mam opisać ją. To jest coś takiego, że macie na samym początku intensywny, prażony kokos. Taki naprawdę intensywny. Po nim przychodzi odrobina cynamonu, ale to nie jest taki gryzący w gardło cynamon, tylko taki, który daje ten taki, taki, taki odrobinkę czegoś takiego, takie jak, że jest taka słodka dziewczynka się ładnie uśmiechnie, ale cię uszczypnie, to jest ten cynamon tutaj. I potem przychodzi trochę jabłka i trochę, ale nie dużo imbiru, ale nie takiego też, który właśnie szczypie w język albo drapie w gardło, tylko on zostawia właśnie tą taką nutkę, bardziej w zapachu niż w smaku nawet. I na sam koniec wjeżdża ten słodki rooibos. Ale to był opis, aż chyba przewentylowałam tą herbatą trochę. Wspaniała jest, naprawdę wspaniała jest. Piję to i na ciepło, i na zimno, ale jak w pierwszym momencie, jak ją zaparzyłam na, na chłodno, wsadziłam do lodówki i rano wyciągnęłam, nalałam sobie szklankę, to już musiałam usiąść na krześle, zanim zaczęłam robić cokolwiek innego przed wyjściem do pracy i dać sobie te dwie minuty tylko na to, żeby w ciszy wypić tą herbatę. Wspaniała jest. Ma też przepiękną puszkę i ciekawa jestem, czy są jakieś uzupełniacze. Jak będą, to będę kupować, jak nie, to prawdopodobnie w, nie, w moim domu niedługo będą tylko same takie czarne puszki stały. Cudowna jest, naprawdę cudowna, bardzo polecam. Tak patrzę, czy coś tutaj jeszcze sobie zanotowałam, ale nie, to jest wszystko. Czasami rozkminy mam takie, czy można parzyć zioła na zimno, bo wiem, że niektórzy ludzie tak robią, ale rozmawiałam z tym moim zielarzem, takim znajomym, co wam mówiłam, że się tak poduczam trochę od niego, no i on zawsze mówi, że takich ziół właśnie jak tam pokrzywa czy co, że miętę można, ale takich ziół jak pokrzywa albo rumianek i tak dalej się nie powinno, tylko nie bardzo umie mi wytłumaczyć i uzasadnić dlaczego.
Więc nie mam pojęcia, czy to jest jakieś sprawdzone info i nie mam też gdzie się dowiedzieć, ale jak mi się gdzieś uda, jak znajdę kogoś, kto będzie wiedział i kto będzie miał jakieś uzasadnienie, to zdobędę te informacje i wam też przekażę, bo wiem, że to y, będzie no, pewnie dla kogoś ciekawe albo ważne. Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Pierwszy raz mam pomadkę kolorową na ustach od długiego, długiego czasu, bo mi się w końcu wszystko zagoiło, więc jeżeli przez ten film wyglądałam jak córka Drakuli, bo miałam cały czas kolor na zębach, to właśnie z tego powodu, że zapomniałam, jak to jest nosić kolorowe pomadki. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Dzięki bardzo za oglądanie. Ściskam serdecznie. Jak macie jakieś dobre herby do parzenia na zimno, do polecenia, to piszcie w komentarzu, bo ja będę robić notatki, a potem kupię je wszystkie. <laughs> Dobra, dzięki. Na razie, pa! I've got a deeper love. Jak ja mam to złapać teraz?